Dzień dobry Państwu. Ofensywa transferowa Wisły Kraków trwa w najlepsze. Wkrótce Karol Dziedzic przejdzie testy medyczne w Białej Gwieździe i być może zostanie zawodnikiem Wisły Kraków. Ja nazywam się Maciej Skucha, a w tym filmie postaram się odpowiedzieć na pytanie, jakim jest piłkarzem oraz przedstawić sylwetkę tego młodego zawodnika. Na samym wstępie chciałbym Was poprosić o łapkę w górę. Jeśli ją zostawicie, no to ten film dotrze do większej rzeszy odbiorców. C V tego piłkarza nie jest zbyt bogate, natomiast jest to oczywiście spowodowane tym, że ma dopiero osiemnaście lat. Jest to rocznik dwa tysiące piąty, jest to środkowy pomocnik defensywny, natomiast tych rajdów ofensywnych też sobie nie szczędzi. Obecnie gra w Garbarni Kraków na poziomie czwartym właśnie w Polsce, w trzeciej lidze. W tym sezonie w dziewiętnastu spotkaniach zdobył trzy bramki, zaliczył pięć asyst. Jest to wychowanek Unii Oświęcim, również młodzieżowy reprezentant Polski, no i też wielki talent polskiej piłki z tego właśnie rocznika dwa tysiące piątego. Walczyło o niego również kluby z Ekstraklasy, natomiast Wisła Kraków wydaje się, że wygra właśnie batalię o tego młodego piłkarza. Jakim typem piłkarza jest właśnie Karol Dziedzic? Na sam początek hitmapa właśnie tego, jak porusza się po boisku ten młody zawodnik. Widać, że jest to taki piłkarz centralny, widać, że jest to zawodnik, który raczej nie zapuszcza się w te rejony skrzydeł, raczej operuje właśnie w środku pola. Jest to piłkarz zwinny, dynamiczny, potrafiący zrobić różnicę na małej przestrzeni, wychodzi mu co drugi dribbling. Nie są to jakieś wybitne statystyki, natomiast są to całkiem niezłe liczby, jak na piłkarza grającego właśnie w środku pola, piłkarza, który często też podłącza się do ofensywy, aby wspomóc kolegów z drużyny. Posiada również świetne przyjęcie kierunkowe, czasami nawet bez dotknięcia futbolówki jest w stanie sobie stworzyć przestrzeń, więc też jest to taka wyróżniająca go cecha. Do tego potrafi podłączyć się do akcji ofensywnych, o czym wspominałem przed chwilką. Notuje średnio pięć podań do trzeciej tercji na spotkanie i jest to też piłkarz, który dużo widzi w ofensywie oraz w defensywie. Jest to piłkarz, który ma znakomity przegląd pola. Wygrywa średnio sześćdziesiąt procent pojedynków na spotkanie, no i też notuje średnio pięć przechwytów na mecz, także są to całkiem niezłe statystyki. Za tym podłączaniem się do ofensywy oczywiście też idą bramki. W tym sezonie zdobył trzy, natomiast już w juniorach, chociażby w Unii Oświęcim, wyróżniał się pod tym kątem. Często właśnie zdobywał bramki, często nie bał się właśnie tych pojedynków z przodu, pomimo tego, że często jest też ustawiany na pozycji numer sześć, także jest to jego taki dodatkowy atut. Do tego udało uzyskać mi się informację, że jest to bardzo pracowity młody piłkarz i bardzo skupiony na futbolu człowiek, zatem z żadną sodówką nie powinno być problemów. Oczywiście jeszcze jest młodym zawodnikiem, czasami odskakuje mu futbolówka i jeszcze te parametry fizyczne nie są aż tak dobre jak u innych piłkarzy, chociażby w pierwszej lidze, zatem to zderzenie z tą pierwszoligową rzeczywistością łatwe dla niego być nie może, natomiast ma wielki talent, no i też Albert Rude ma na czym szlifować, no bo jest to naprawdę obiecujący piłkarz, natomiast pewne braki dalej posiada. Czy Karol Dziedzic otrzyma swoją szansę w pierwszej drużynie Wisły Kraków? Ja osobiście uważam, że tak. Przede wszystkim ten transfer jest podyktowany tym, że Talar oraz Goguł doznali kontuzji i nie są to kontuzje krótkie, a raczej będą one liczone w miesiącach. Przede wszystkim w przypadku Bartosza Talara. Do tego wypożyczony do Górnika Łęczna został Enis Fazlagić, zatem ta sytuacja w środku pola Wisły Kraków nieco się skomplikowała. Pozostali w zasadzie tylko Carbo, Duda, Sapała, Basza oraz ewentualnie Kutwa, który raczej w sparingach w Turcji był testowany na pozycji środkowego obrońcy. Zatem uważam, że Karol Dziedzic dostanie swoją szansę w Wiśle Kraków, będzie mógł pokazać swoje umiejętności. Pytanie, jak to wszystko wykorzysta, natomiast też jest to taki bardziej transfer na przyszłość. To jest młodzieżowiec, który status tego młodzieżowca utrzyma przez kilka sezonów. Zatem jest to też transfer nie na teraz, a również na te najbliższe lata, no bo w Wiśle Kraków tego młodzieżowca potrzeba na teraz, no i też na przyszłość. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że sporo dowiedzieliście się na temat nowego potencjalnego piłkarza Wisły Kraków. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Dzięki temu ten film dotrze do większej rzeszy odbiorców. No i też subskrybujcie kanał Futbolowy Świat, aby kolejnych takich materiałów nie ominąć, no bo jeszcze Wisła Kraków może się wzmocnić i jakiś materiał na ten temat właśnie na tym kanale może się pojawić. Maciej Skucha, kłaniam się nisko. Do zobaczenia.